Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku SUBUTAI, także nowy dowódca kawalerii do mobilizacji. Zobaczymy, czy jest tak mocny jak Artur. Tak, e, wczoraj dostaliśmy jego umiejętności, więc e, dzisiaj już powiemy sobie trochę o tych umiejętnościach. Od tego na pewno zaczniemy, a później będę mówił trochę więcej, chociaż pewnie nie ucieknę od tego i w trakcie, kiedy będę omawiał te jego umiejętności, e, pewnie gdzieś tam mi się zdarzy powiedzieć też o innych rzeczach, e, które, e, które są z nim związane, z parowaniem i tak dalej. Wygląda bardzo fajnie, w ogóle SUBUTAI fajnie, e, tutaj mamy, że to miecz Kana, spoko. Ja lubię, kiedy wchodzą nowe postaci, to są rzeczywiście nowe postacie, nie primy czy coś tam, y, tylko rzeczywiście y, postaci, które się inaczej nazywają, które są po prostu postaciami hi- historycznymi. Wydaje mi się, że to jest ogólnie bardzo fajne, chociaż tyle, wiecie, większość z nas nie czyta tych tam notek historycznych, tych rozmów całych śmiesznych, y, ale przynajmniej tyle, y, że później się kojarzy, że o, ktoś tam rzeczywiście taki był, kojarzy z gierki, y, że rzeczywiście taka postać historyczna była, więc to jest plus. Jeśli chodzi o talenty, to ma talenty kawalerii, e, podboju i combo, ale na samym początku nie będzie to miało żadnego znaczenia, bo wydaje mi się, że jeżeli go będziemy używać, to zwykle jako drugiego dowódcy, e, ze względu na to, że wiecie, nie ma drugiego dowódcy z atakami combo, które on będzie miał tylko i wyłącznie, e, a Artur, żeby używał ataków combo, musi być jako pierwszy dowódca, więc w sumie jeśli chcecie używać ataków combo i mobilizacji, no to wygląda na to, że Artur musi być jako pierwszy, no i SUBUTAI będzie wtedy jako drugi. No chyba że go sparujemy z jakimś innym dowódcą. Dobra, o tym będziemy mówić później. Przejdźmy do jego umiejętności. Pierwsza umiejętność, y, to są obrażenia. Y, Obrażenia na jeden cel, więc niestety nieobszarowe. Myślę, że tutaj mogłyby być obszarowe. Szkoda, że nie mam. Ogólnie mamy tutaj te takie, wiecie, atak combo. Y, I tutaj jest y, wysokość tego, że to jest tysiąc, ale atak combo razy trzy, więc tak naprawdę będzie to obrażenia w wysokości trzy tysiące. Szczerze, ja tutaj mam w ogóle takie podejście, że te ataki combo to jest po prostu skill damage, który jest inaczej nazwany. No serio, bo równie dobrze, jaka by była różnica, gdyby to były obrażenia od umiejętności w wysokości trzy tysiące? Praktycznie żadna. Te ataki combo, y, to jest w ogóle, nie wiem, ja na razie nie widzę, jak tu ta mechanika ma cokolwiek zmieniać, bo to jest takie, wiecie, to nie jest tak, że przez trzy sekundy zadajecie te obrażenia, tak jak na przykład Sargon robi. Nie, to jest w jednej sekundzie. Y, Można to bardzo łatwo zobaczyć u Artura, tak? Kiedy Artur y, będzie uderzał swoje jednostki, to widzimy, że te jednostki obrażenia po prostu są tak jakby podzielone, kiedy jest jako drugi. Zobaczcie, tutaj mamy Excalibura, no i mamy, że dwa razy użył, tak, dwa razy ta sama wartość, więc tutaj będziemy mieli trzy razy tą samą wartość, e, kiedy będzie uderzał SUBUTAI. No równie dobrze mógłby uderzyć raz, a porządnie, byśmy przynajmniej nie musieli tak dużo liczyć, kiedy będzie ta mobilizacja. Wydaje mi się, że to tak, e, też pod takim względem, kiedy, kiedy walka się dzieje. Wiecie, często kiedy obserwujemy mobilizację, to chcemy zobaczyć, kto jakie obrażenia zadaje, żeby mniej więcej porównać. No tutaj będzie to tak podzielone, ta aktywna umiejętność, że ciężko będzie, o ile my teraz zadajemy tych obrażeń. Ja wolałem, kiedy były obrażenia od umiejętności, no i tyle. Ty zadajesz tyle, ja zadaję tyle, mniej więcej mogę sobie porównać, kto mocniejszy w trakcie tej mobilizacji. Chodzi mi o te mobilizacje, które, wiecie, trwają godzinami i wtedy naprawdę trzeba gdzieś tam patrzeć na to, jakie obrażenia się zadaje. Więc tutaj będzie to trudniejsze. Nie ma tutaj w ogóle żadnej innej opcji, czyli atak combo i koniec. Nie ma. Często mamy tak, że a combo albo skill damage, jak jest jako pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Tutaj takiej opcji nie ma. Musicie go użyć z combo i koniec. Mimo że tych dowódców z combo na razie za dużo nie ma, to ten jest jakby zamknięty na combo. Tak czy inaczej są to dosyć wysokie obrażenia, ale są to obrażenia tylko na jeden cel, więc no szczerze nie robi to na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia, tym bardziej, że ta aktywna umiejętność nie ma żadnych dodatków. Często mamy tak, że zadaje obrażenia, ok, ale jeszcze coś tam robi, nie? Więc tutaj tego nie ma. Te obrażenia co prawda są po prostu duże. To są bardzo duże obrażenia, no i nie wiem, może fakt jest taki, że te obrażenia są na tyle duże, że w sumie nic innego jakby się nie liczy, że, że jeżeli coś by tutaj jeszcze dodali, to byłoby, tu, byłoby to za mocne. Ciężko powiedzieć, natomiast tak to wygląda. Ja szczerze nie jestem jakoś super podekscytowany. Poza tym będziemy mieli statystyki. Prędkość marszu, która by się przydała, jeśli tego dowódcę dałoby się używać w polu, co jeszcze pewnie zobaczymy. Mamy atak dwadzieścia procent, to przy mobilizacji się przydaje i obronę dwadzieścia procent, nie, przepraszam, trzydzieści procent, no to sporo to jest statystyk. Nie ma życia, które się na pewno przydaje tutaj przy mobilizacji, no i tak to po prostu wygląda, tak? Także myślę, że statystyki w miarę spoko, także szkoda, że nie ma życia, ale ogólnie to są na pewno statystyki mocne. Dobra. Przejdźmy sobie teraz do trzeciej umiejętności. Teraz zobaczcie, na samym początku, jako taki nadrzędny punkt, jeśli ten dowódca atakuje miasto albo jakąś strukturę, czyli tam flagę, forty i tak dalej, to już wiemy, o co chodzi. Czyli to jest napisane na całej umiejętności, <laughs> więc innymi słowy trzecią umiejętność, jeżeli chcielibyście używać tego dowódcę w polu, to możecie sobie w ogóle wywalić do kosza, bo nie użyjecie jej w, w polu, tak? Nie będzie ona miała w ogóle żadnych efektów, więc jeżeli mielibyście tego dowódcę robić do pola, no to wtedy tylko i wyłącznie można ominąć sobie tą umiejętność i spróbować go gdzieś tam jakimś tańszym kosztem używać. No ale jeśli już będziemy tutaj używać go w mobilizacji, to będziemy zadawać dziesięć procent więcej ataków combo i dodatkowo będziemy za każdym razem, kiedy użyjemy ataku combo, będziemy mieli sześćdziesiąt procent na to, żeby zdobyć piętnaście procent dodatku ataku combo i to jeszcze będzie mogło, to będzie trwało przez osiem sekund, czyli bardzo długo i jeszcze będzie mogło wejść na drugi poziom, tak jakby, czyli może to się jakby stakuje, tak, i będziemy mieli wtedy trzydzieści procent i bardzo prawdopodobne, że jeżeli będziecie używać dwóch dowódców z atakami combo, no to te trzydzieści procent po niedługim czasie, jakichś tam, nie wiem, piętnastu sekundach osiągniecie jeszcze trzydzieści procent więcej tych obrażeń, no to jest dużo, czyli w sumie mielibyście wtedy jakieś czterdzieści procent więcej do tych ataków combo. No dobra, do normalnego ataku to jest podzielone i pewnie to inaczej działa, ale jest dosyć, dosyć duża szansa. Tylko tutaj jest właśnie za każdym razem, kiedy włączę, bo zobaczcie, na przykład te ataki combo trzy razy atakuje SUBUTAI i wydaje mi się, że to nie chodzi o to, że za każdym razem z tych trzech razy, tylko kiedy aktywuje tą umiejętność, to wtedy mamy raz te sześćdziesiąt procent, no bo w przeciwnym razie, wiecie, gdyby on aktywuje ją trzy razy, Artur jak użyty jako pierwszy dwa razy, więc mamy w niedługim przeciągu czasu e, użyte te ataki combo w sumie pięć razy, więc mielibyśmy niemalże stuprocentową szansę, że otrzymamy ten dodatek. Nie wiem, czy to aż tak dobrze będzie działało, e, tak czy inaczej będzie to ważne, tak jak już powiedziałem, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będziemy używać mobilizacji. Czwarta umiejętność to są po prostu dodatkowe obrażenia, czyli za każdym razem, kiedy będziemy używać zwykłych ataków i jesteśmy poza swoim terytorium, będziemy mieli trzydzieści procent, żeby włączyć tak jakby dodatkowy atak combo. Tutaj obrażenia o wysokości siedemset, czyli całkiem nieźle, ale mamy też cooldown dziesięć sekund, czyli ta szansa jest spoko, trzydzieści procent, czyli dosyć często będziemy używać. Myślę, że w niedługich takich odstępach czasu będziemy mieli dodatkowe obrażenia dzięki temu dowódcy. No i ostatnie, co nam zostało, to oczywiście ekspertyza. Mamy tutaj atak, efekt, przepraszam, nie, atak, efekt podpalenia. Jestem ciekawy, czy on będzie fajnie wyglądał, bo to na pewno można by fajnie wykorzystać, że rzeczywiście te jednostki wroga tak jakby się palą, to by mogło fajnie wyglądać. I teraz tak, jeżeli będziemy w polu, to wtedy będziemy na dwie sekundy, będzie szansa, kiedy ten efekt działa, będzie pięćdziesięcioprocentowa szansa, że nasz cel będzie przyjmował dwadzieścia procent więcej tych zwykłych obrażeń. I to jest na jedną sekundę. Więc szczerze, kurczę, jak sobie tak o tym myślę, no to takie coś jest, że rzeczywiście to, to zadziała. Kiedy podejrzewam, że to jest jakoś tak wymyślone z tymi atakami combo, to to będzie działało i jest to prawdopodobne, że rzeczywiście coś takiego będzie. Poza tym no, ten efekt będzie też na nasze inne marsze, czyli jeżeli będziemy zadawać inne obrażenia, takie normalne obrażenia, czyli to też będzie kwestia tam, nie wiem, true damage, smite damage i tak dalej, te wszystkie opcje, to też będzie jakby do tego dodatek. Natomiast jeżeli będziemy atakować miasto albo jakąś fortecę, coś w tym stylu, to będziemy mieli wtedy taką szansę stuprocentową, że będzie, że będzie ten efekt na jedną sekundę. Ten efekt na jedną sekundę, szczerze powiedziawszy, nie robi na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia i ogólnie myślę, że ta ekspertyza, nie wiem, czy ja czegoś tutaj nie rozumiem, czy co, Ale wydaje mi się ona być po prostu taka średniawa. Tutaj mamy też informację, że ten efekt jest włączany też przez Takedę. Wiecie, Takeda, o ja cię kręcę, już dawno zapomniałem o tym dowódcy jako przydatnym w Rise of Kingdoms, a tutaj taka informacja, która niejako by sugerowała, że można tego dowódcę sparować właśnie z Takedą. No to by było ciekawe, jeśli chodzi o te parowanie, czy rzeczywiście, no bo tak jak powiedziałem, dla mnie cały ten pomysł, że Artur to nie jest dodatkowy dowódca tak jak Ragnar, tylko to jest po prostu już nowa generacja kawalerii, to jest słabe. Ja miałem nadzieję, że pojawi się jeszcze jeden dowódca kawalerii, myślę, że wszyscy gracze kawalerii też by się nie obrazili, ale to by było też takie równe, że dla wszystkich będzie i tak samo powinni zrobić w takim razie później dla łuczników. Natomiast to, co się tutaj stało, to jest, wydaje mi się, że trochę podobne do tego, co się stało przy łucznikach, czyli jakby dodali nowego dowódcę, nowych dwóch dowódców, którzy w sumie ze sobą za bardzo nie pasują nawet. Tutaj może nawet bardziej niż przy łucznikach, bo wiecie, jakby jak mamy Shadjar i tego nowego Czeoka tam z garnizonu, to jest tak, że Shadjar nie pasuje do garnizonu, a z kolei Czeok nie pasuje do pola i nie można ich sparować razem. Tutaj może będzie łatwiej ich sparować, tylko że właśnie wtedy musi być Artur użyty jako pierwszy i Artur ma umiejętności, które nie są aktywne w mobilizacji, więc jest słabszym dowódcą wtedy. Z kolei SUBUTAI może być użyty jako drugi, ale on ma też umiejętności, które nie są aktywne w polu, więc jest słabszym dowódcą do pola. I tak ni w pięć, ni w dziewięć. Nie wiem, czy w ogóle to będzie jakakolwiek meta, żeby używać tych dwóch nowych, wiecie, w kawalerii mamy tylko dwóch dowódców, którzy mają taki combo i może się okazać, że nie będzie się opłacało ich razem używać. I to jest całkiem prawdopodobne. Ja się spodziewam, że Artura raczej będziemy używali w polu, tam gdzie będzie miał obrażenia od umiejętności. Natomiast SUBUTAI, no nie wiem, no może z tym Takedą to będzie rzeczywiście jakaś opcja, żeby go używać, albo za tylną, tak? To też y, możemy tutaj zobaczyć y, z takimi dowódcami, którzy raczej nie zadają obrażenia od umiejętności. Y, tutaj też z SUBUTAI nie widzę jakiejś wielkiej y, synergii gdziekolwiek, ponieważ SUBUTAI, jak popatrzycie na te jego umiejętności, y, to on nie ma za bardzo odporności, więc moglibyśmy powiedzieć, o, z Justynianem, Justynian też ma bardzo dobre obrażenia, ale Justynian też nie ma tej, obro-, tej obrony jakiejkolwiek, więc dosyć łatwo, wiecie, Justyniana już teraz łatwo jest zeswarmować, więc myślę, że SUBUTAI pod tym względem za bardzo by mu nie pomógł. Ej, z Arturem, tak jak już powiedziałem, być może, ale wcale nie jestem tego taki pewny, bo to trochę y, uszczupla umiejętności Artura i nie wiem, czy on aż taki będzie dobry jak w polu, to oczywiście super fajnie, natomiast czy to będzie y, takie mocne w mobilizacji, nie jestem wcale tego taki pewny. No i tutaj pojawia nam się Takeda y, i nie wiem, no nie jestem tego wcale taki pewny, wiecie, no Takeda to już jest dosyć trochę starszy dowódca, te jego statystyki, które miał kiedyś, które były naprawdę mega mocne wtedy, wydaje mi się, że już teraz po prostu nie dowożą.
Albo mogą nie dowozić, no to się za chwilę przekonamy. Może to też być Attila, który, wiecie, też nie ma obrażeń od umiejętności i też ma dosyć dużo plusów do tego normalnego ataku i może tutaj będzie jakieś właśnie połączenie, że Subutai właśnie z Attylą będzie działał. Jeśli nie, no to kurczę, trochę będzie szkoda, tak? To znaczy, wydaje mi się, że to połączenie właśnie z Attylą albo z Takedą byłyby sensowniejsze, bo naprawdę ten dowódca zadaje, wydaje mi się przynajmniej, bardzo mocne obrażenia, ale poza tymi obrażeniami to on nic nie ma, tak? Nie ma jakichś takich fajnych efektów. No jest ten burn effect, ale czy to będzie aż takie mocne, no zobaczymy. Jeżeli rzeczywiście Takeda albo Attila to będzie to połączenie z nim, to wtedy może to być bardzo dobra mobilizacja, bo ona będzie odporna, no i jednocześnie będzie zadawała mocne obrażenia. E, tutaj nawet tych brak obszarowych jeszcze da się to wszystko, jeżeli naprawdę bardzo mocne obrażenia dajemy na flagę, e, czy na jakąkolwiek strukturę, to wydaje mi się, że wtedy to się jeszcze broni. No i tak jeszcze na koniec chciałem powiedzieć o tych atakach combo. Wydaje mi się, że te ataki combo i całe te drzewko i całe te gadanie o formacjach, cały w ogóle temat formacji, moim zdaniem w dużej mierze został zaprzepaszczony i tutaj też pokazują, że szczerze nie jest to wcale żaden nowy pomysł. Jeżeli byście wszystkie te umiejętności, gdzie one są rozpisane, podobnie jak w tych obrażeniach od rąbnięcia, może nawet trochę gorzej, zastąpili po prostu skill damage i wpisali, że na raz zadajemy te obrażenia i te dodatki, które mielibyśmy, też by były od obrażeń, od umiejętności, to tu szczerze, czy cokolwiek by się zmieniło? Znaczy może cokolwiek by się zmieniło, ale czy to by była jakaś duża zmiana? Moim zdaniem nie. Więc to jest ej, po prostu skok na uzbrojenia po to, żeby okej, dobra, nowe formacje, no to muszę zrobić nowe uzbrojenia, muszę, nie wiem, kupować te kamienie zamiany, nie wiadomo co jeszcze, żeby, żeby te ataki combo mieć i szczerze to, to mi się nie podoba, tak? To jest takie, bo ja bym zrozumiał, że okej, pojawiają się nowe formacje, a to jest jakaś zupełnie nowa, nowa opcja gry, że te ataki combo, to wszystko tak fajnie brzmi, że on, ja, combo atak w ogóle. Wydaje mi się, że mogli trochę więcej pogłówkować i spróbować, żeby rzeczywiście ten atak był jakiś inny, a nie, że to jest skill damage podzielone przez dwa albo podzielone przez trzy, co dla mnie jest po prostu słabe, więc no, ach, szkoda, szkoda. Szkoda tak samo z tym, że nie będziemy mieli następnego dowódcy kawalerii. A czy to będzie jakaś meta, jeśli chodzi o mobilizację, to jeszcze zobaczymy. No to oczywiście trzeba będzie zobaczyć na testach, jak sobie będzie radzić, czy będzie odporny. Dla mnie chyba najważniejsze jest pytanie, czy ten dowódca będzie dobry, czy będzie osiągał dobre wyniki, kiedy będzie sparowany właśnie z Takedą albo z Attylą, albo z jakimkolwiek dowódcą, który jest dosyć odporny. Bo jeśli nie, to nawet jeśli będzie zadawał bardzo duże obrażenia z Arturem, to podejrzewam, że naprawdę to będzie mobilizacja, którą będzie łatwo zneutralizować. No chyba że się mylę, chyba że te normalne ataki, te premie do normalnych ataków sprawią, że rzeczywiście ten dowódca będzie po prostu bardziej odporny. To musimy jeszcze zobaczyć. Z mojej strony na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.